Strategia C S S stawia przed nami szereg wyzwań związanych z realizacją ambitnych celów Komisji Europejskiej. Chemikalia mają być bezpieczne i zrównoważone na etapie projektowania. Większa ilość substancji ma ulegać ograniczeniu, emisje do środowiska również mają być ograniczone, a wszystko to ma prowadzić do nietoksycznych cykli materiałowych. Produkty i substancje te innowacyjne, nowe mają być znakiem rozpoznawczym Unii Europejskiej. O strategii nie rozmawiamy od dzisiaj, od wczoraj, tylko już dłuższą chwilę. Myślę, że możemy powiedzieć, iż w dalszym ciągu budzi ona w nas szereg obaw i też mamy świadomość, że mnogość inicjatyw, ich brak doprecyzowania, uszczegółowienia może być problematyczny dla branży.
Tak, rzeczywiście sytuacja jest dynamiczna i mamy świadomość tego, że nie tylko nie znamy szczegółów tych koncepcji, bo one ciągle jeszcze są w ramach przygotowań, natomiast z drugiej strony, oszukujmy się, łatwiej zawsze takim zmianom nadążyć wspólnie, więc chciałem zapytać ciebie tak naprawdę, co Polska Izba Przemysłu Chemicznego, jakie działania podejmuje, aby ta lądowanie w ramach tych regulacji było dla członków Izby jak najłatwiejsze i abyśmy zderzyli się z tą rzeczywistością możliwie, możliwie przygotowani.
Bardzo dziękuję Ci za to pytanie, ponieważ my już od ponad dwóch lat pracujemy nad strategią C S S i mogę powiedzieć, iż działania Izby mają dwojaki charakter. Przede wszystkim są to działania rzecznicze przekazujące głos polskiej chemii. I tutaj przy, opracowywaliśmy również opinię. Głos polskiej chemii był przekazywany w ramach opinii takiego ciała doradczego Unii Europejskiej, jakim jest Komitet Regionów. Ale oprócz przekazywania naszego głosu, naszych opinii, to też działania troszeczkę o charakterze edukacyjnym, które mają na celu wyjaśnienie tych wszystkich zawiłości strategii. I tutaj mam na myśli naszą aktywność w ramach kampanii Polska Chemia, czyli wszystkie debaty i również spotkania w ramach programu Bezpieczna Chemia, w ramach których staraliśmy się rozpracować te zawiłości, te niedoprecyzowane inicjatywy. Jak również na zlecenie Izby powstał raport dotyczący założeń strategii i jej wpływu na działalność podmiotów branży chemicznej. Ale oprócz tych, tych działań edukacyjnych w ramach debat, a przed nami w najbliższym czasie kolejna debata w ramach kampanii już ósmego grudnia, poświęcona całkowicie tematowi strategii i wśród, będziemy rozmawiać z przedstawicielami Komisji Europejskiej o ich najbliższych planach, jak również z Europejską Agencją Chemikaliów o tym, jak możemy przekazywać ten nasz głos branży chemicznej, ale to oczywiście nie wszyscy nasi zaproszeni goście.
To tutaj też musimy chyba wspomnieć, Kamilu, o naszym okrągłym stole, który odbył się w październiku. Było to pierwsze wydarzenie tego typu poświęcone tematowi strategii. W szerokim gronie zarówno przedstawicieli administracji, instytutów badawczych, uczelni, organizacji branżowych, jak również naszych podmiotów członkowskich. Staraliśmy się w sposób jak najbardziej szczegółowy, o ile to możliwe, porozmawiać o tych konkretnych inicjatywach, które wybraliśmy, o rewizji REACH-a, C L P i szeregu innych. I to spotkanie pokazało, jak ważna jest strategia dla polskiego przemysłu, jakim jest źródłem obaw, ryzyk, niesie ze sobą również szanse i wyzwania, jak również pokazało, jak taki dialog w atmosferze wzajemnego zrozumienia jest dla nas ważny i będzie przez nas kontynuowany. Ale przechodząc jakby już do inicjatyw konkretnych znajdujących się w strategii, chciałabym odnieść się do tych bezpiecznych i zrównoważonych chemikaliów na etapie projektowania, czyli S S B D. I to, co jest dla mnie oczywiste i staram się wielokrotnie podkreślać, to to, że innowacje potrzebują wsparcia, wsparcia finansowego, wsparcia regulacyjnego. I tutaj rodzi się pytanie, na jakim etapie zaawansowania jesteśmy jako przemysł. Czy na ile ta świadomość branży jest duża i jakbyś mógł tutaj po, jakby opowiedzieć, pokazać te kwestie innowacji od strony tej globalnej firmy chemicznej, którą reprezentujesz?
Tak, rzeczywiście innowacje potrzebują czasu. Jeżeli pytasz o to, w jakiej sytuacji jest dziś przemysł, ja bym powiedział, że zdecydowanie jesteśmy liderami tej zmiany. To znaczy zazwyczaj to technologie wyprzedzają nam regulacje. Myślę, że nie jest tajemnicą to, że my tak naprawdę od momentu, kiedy pojawia się jakaś idea nowego produktu albo nowej technologii, do momentu, kiedy ona wchodzi w życie, mija zwykle kilka, zazwyczaj kilkanaście lat. Więc musimy przejść szereg testów, badań toksykologicznych, ekotoksykologicznych, uzyskać certyfikaty, ostatecznie zarejestrować substancje oczywiście w systemie REACH i to wszystko oczywiście zajmuje nam dużo czasu, a pomimo tego ten proces jest długotrwały i jednak te regulacje nam ciągle zazwyczaj odstają i z jednej strony nie ma w tym nic złego, bo oczywiście my jako przemysł taką mamy rolę, że powinniśmy być tutaj rzeczywiście liderami i te regulacje powinny za nami nadążać. Natomiast pojawiają się takie sytuacje, kiedy rzeczywiście to regulacyjne otoczenie nam nie sprzyja albo zupełnie nie zauważa tego postępu technologicznego. Takim przykładem jest recykling chemiczny, czyli technologia, która mogłaby z powodzeniem uzupełnić recykling mechaniczny, ten znany od lat sposób postępowania z odpadami. Niestety, pomimo dużego wysiłku przemysłu, również tych starań inwestycyjnych, do dzisiaj pra- polskie prawodawstwo, a nie tylko polskie, tej technologii nie rozpoznaje.
To oznacza kilka takich praktycznych problemów, bo już pomijam fakt, że oczywiście wsparcie publiczne na tego typu technologie nie może w pełni być adresowane, ale to również problem dla naszych klientów, którzy z jednej strony są obciążeni wymogami realizacji pewnych celów, również wykazywania udziału tych, tych produktów recyklingowalnych w swoim portfelu, no ale jednocześnie oczywiście nie mogą wykazywać tego, realizacji tego celu poprzez taką technologię, która w prawodawstwie nie jest, nie jest rozpoznawana. Nawet bardzo istotny surowiec, jakim jest olej pirolityczny, który mógłby w naszych zakładach B A S F-u być wykorzystywany, ciągle co do zasady traktowany jest jako odpad. A więc to, to krótko mówiąc oznacza, że bardzo istotny wsad produktowy dzisiaj wyłącznie z powodu regulacyjnego jest przez nas po prostu niedoceniany i niezauważany. To z drugiej strony nie zwalnia nas z obowiązku, aby takie luki identyfikować i oczywiście je uzupełniać, ale warto podkreślić, że to przemysł zazwyczaj jest tym liderem i tym, który wyprzedza te zmiany regulacyjne. Wspomniałaś o S S B D, czyli koncepcji bezpiecznych i zrównoważonych chemikaliów na etapie projektowania. I tu sytuacja jest dosyć podobna, to znaczy komisja kilka miesięcy temu opublikowała raport, w którym precyzuje definicję bezpieczeństwa, definicję zrównoważoności, każe nam na te produkty spoglądać dosyć wielopłaszczyznowo, ale przemysł tak naprawdę od wielu lat już tego typu metodologię oceny stosuje. No, Światowa Rada Biznesu na rzecz Zrównoważonego Rozwoju stosuje metodologię P S A, czyli Portfolio Sustainable Assessment. I tak naprawdę warto byłoby, aby komisja, myślę, z tych wzorców czerpała, tak aby później znowu to przejście do realizacji praktycznych obowiązków było możliwie płynne i możliwie dla nas bezbolesne, tak abyśmy rzeczywiście nie wymyślali koła od nowa.
No i pozostając w temacie innowacji, nurtują mnie te kwestie dotyczące tych bezpiecznych alternatyw, wzmocnienia prawodawstwa w zakresie zarządzania chemikaliami, czyli rewizja REACH-a, jak również wzmocnienie roli E H A. I tak chciałam się zapytać, czy stwierdzenie lepsze wrogiem dobrego jest adekwatne do obecnej sytuacji, jaką mamy, jeśli chodzi o działania Komisji Europejskiej? Może tak przewrotnie,
Ja myślę, że to jest dobre określenie. Ono rzeczywiście pojawia się w tej dyskusji, ale nie jest prawdziwe tylko dla strategii, ale tak co do zasady lepsze moim zdaniem zazwyczaj jest wrogiem dobrego. Ale ono nie pojawia się w tej kontekście rzeczywiście bez powodu. Powiedzmy sobie szczerze, zarówno branża chemiczna, jak i regulator ma wspólny cel. To znaczy nawet artykuł pierwszy rozporządzenia REACH mówi o tym, że celem tej regulacji jest osiągnięcie wysokiego poziomu ochrony zdrowia i środowiska przy jednoczesnym zachowaniu konkurencyjności i innowacyjności tego, tego przemysłu. Więc moim zdaniem co do celu wszyscy się zgadzamy. Nie ma tutaj wątpliwości, że, że ten cel chcemy zrealizować.
to na pewno.
Różnimy się oczywiście co do sposobu realizacji tego celu i ta ścieżka dochodzenia do punktu końcowego jest z całą pewnością inaczej rozumiana. I podam kilka przykładów, bo w ramach strategii oczywiście ponad osiemdziesięciu jej inicjatyw. Jednym z kluczowych jest rozszerzenie ogólnego podejścia do zarządzania ryzykiem, czyli mówiąc wprost umożliwienia komisji eliminowania substancji na podstawie ich właściwości swoistych, czyli klasyfikacja w ramach C L P będzie automatycznie mogła pozwalać na eliminację tej substancji z rynku, ze względu na właśnie jej właściwości swoiste, ale w oderwaniu od dawkowania, środków kontroli i tego, co moglibyśmy w ramach stosowania takiej substancji uzyskać. Naszym zdaniem taki, taki mechanizm, oczywiście już funkcjonujący w ramach rozporządzenia, rozporządzenia REACH, może funkcjonować, ale na zasadzie wyjątku. To znaczy z założenia komisji to może być zasada, od której możliwe będą oczywiście derogacje, ale moim zdaniem projektowanie prawodawstwa na podstawie derogacji nie jest najlepszym rozwiązaniem, bo powinniśmy jednak tą pewność obrotu dbać i, i ta przewidywalność w ramach procesu również powinna istnieć. Kolejną koncepcją, która w ramach strategii jest rozważana, jest współczynnik oceny mieszanin, tak zwany M A F. To też oczywiście mechanizm, który nie w takiej nazwie i nie w takim zakresie już istnieje, ale w ramach oceny każdej substancji już te poduszki bezpieczeństwa istnieją. Przemysł kosmetyczny jest tego dobrym przykładem, gdzie istnieje nawet specjalny zawód safety assessora, a więc osoby, która ma dbać o to, aby te dopuszczalne poziomy stężeń substancji w produktach były odpowiednio niskie. One już i tak są znacząco niskie, niż wskazywałoby na to, wskazywałyby na to badania. Więc wydaje mi się, że taki współczynnik mógłby mieć zastosowanie, ale tylko w tych sytuacjach, gdzie rzeczywiście ten efekt koktajlu, a więc wzajemne wzmacnianie oddziaływania szkodliwego substancji na przykład na środowisko, ma miejsce. Wydaje mi się, że ograniczanie, czy tak naprawdę stosowanie tego mechanizmu do szerokiego zakresu substancji bez pewności, czy rzeczywiście taki efekt istnieje, jest nieproporcjonalne. Dużo mówi się też o reformie procedury udzielania zezwoleń w ramach REACH-a i stosowania ograniczeń. Pojawiają się różne koncepcje. Jedną z tych, wydaje się, bardziej rozważanych jest połączenie tych dwóch procedur w jedną. Moim zdaniem również istnieje wiele elementów, w ramach których moglibyśmy te procedury przyspieszyć. Natomiast nie wydaje mi się, aby połączenie tych dwóch procedur w jedną było rzeczywiście proporcjonalne, bo moim zdaniem wywraca nam troszeczkę ten dotychczasowy stan rzeczy do góry nogami. Podobnie sytuacja z rejestracją polimerów. Bardzo szeroko dyskutowany temat. My liczyliśmy się z tym oczywiście, to wielokrotnie nawet na okrągłym stole było podnoszone. Wiedzieliśmy, że ta rejestracja polimerów kiedyś nadejdzie. To był od początku wyjątek. Wiedzieliśmy, że nie może taka sytuacja trwać w nieskończoność, ale zgromadzenie odpowiedniej ilości danych na temat tak skomplikowanej grupy substancji powinno być początkiem. I myślę, że ten pomysł notyfikacji wszystkich substancji objętych tym zakresem i na tej podstawie dopiero definicji, które z nich wymagają rejestracji, w, jakim, w jakich grupach, moim zdaniem jest dosyć fundamentalny i warto byłoby, abyśmy wszystkie regulacje tworzyli na podstawie istotnych i potwierdzonych danych. Nie wydaje mi się, aby pewne obawy czy, czy niepewności były najlepszym doradcą, bo, bo tego nam najbardziej brakuje. I, i myślę, jako branża chemiczna, bo udowadniamy to, że jesteśmy do dyspozycji zarówno Komisji Europejskiej, ale też organów regulacyjnych tutaj na miejscu, bo służymy wiedzą, doświadczeniem, które myślę w tym stosowaniu REACH-a prawie dwudziestoletnim, kilkunastoletnim jest, jest całkiem spore.
Tak, ta formuła dialogu oparta na faktach, badaniach i wzajemnym zaufaniu jest niezwykle kluczowa i dziękuję, że podkreśliłeś to, iż zgadzamy się z celami, z założeniami strategii, z ograniczeniem tego ne- potencjalnego negatywnego wpływu na środowisko i człowieka.
I to, co też już wielokrotnie podkreślaliśmy, że z pewnymi zapisami strategii niestety będziemy musieli się pogodzić, będziemy musieli przygotować się na ich wdrożenie, implementację, jakby no przystosowanie się do tego, co nas czeka. W niektórych aspektach jeszcze te, ta otwartość na dyskusję, na rozmowę, na przekazywanie głosu jest cały czas możliwa przed nami.
Zdecydowanie. Jesteśmy w trakcie mundialu, więc powiem tylko, że dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe i w regulacjach myślę, że nie jest inaczej.
Tak, i przed nami myślę też jeszcze ładnych parę lat pracy nad strategią i moglibyśmy w nieskończoność o niej debatować, ale chyba musimy przejść do następnych punktów naszej agendy, także Kamilu bardzo dziękuję, a Państwu bardzo dziękuję również.
Dziękuję również.